Podwyż-, ta podwyżka jest przypisana do tej inwestycji, wynika z potrzeby kolejnego etapu budowy głównego kanału deszczowego. Nie była wcześniej ujęta, bo jak pamiętamy, budowaliśmy i budujemy Gminne Centrum Przesiadkowe w Sokółce w oparciu o program funkcjonalno-użytkowy i w momencie, kiedy w trzecim przetargu ta umowa, po trzecim postępowaniu przetargowym ta umowa była podpisywana, nie mieliśmy jeszcze informacji, a składaliśmy wniosek na przebudowę ulicy Kolejowej z ulicami Monte Cassino i Wyszyńskiego, że otrzymamy środki na tą przebudowę. Czyli w momencie podpisywania umowy w oparciu o program funkcjonalno-użytkowy została tej treści podpisana umowa, jak, jak jest podpisana, z uwzględnieniem dwóch ekspertyz. Ekspertyzy budynku Starego Dworca i ekspertyzy kanalizacji deszczowej. Te ekspertyzy, te ekspertyzy zostały wykonane i są obie dla budynku i dla kanału oczywiście negatywne. Stąd też budynek jest nowy budowany i kanał proponujemy, aby był też wykonany nowy jako element. Bardziej to należy postrzegać jako element budowy sieci kanalizacji deszczowej w mieście, fragment naprzeciw budynku dworca. Wcześniej, przed kilku laty, wykonaliśmy jako gmina dużą inwestycję, przebudowę ulicy Przemysłowej, gdzie ta część kanału deszczowego jest wykonana. Na wysokości wiaduktu przedsiębiorstwo wykonało dwa odcinki kanału deszczowego o średnicy tysiąc pięćdziesiąt milimetrów, długości dwieście dziesięć metrów, ponieważ takie warunki w dwa tysiące szesnastym roku, ile dobrze pamiętam, narzuciliśmy podwojenie przepustowości kanalizacji deszczowej w ulicy Kolejowej. W tej chwili te dwa kanały z wiaduktu przy Kryńskiej poprzez komory i studnie spięte są w stary kanał deszczowy sprzed czterdziestu lat o średnicy najpierw metr dwadzieścia, później metr czterdzieści przy wylocie za zakładem energetycznym metr sześćdziesiąt. Taka jest ostatnia średnica. Ulica Kolejowa od Ronda Solidarności do zakładu energetycznego jest wyposażona w szereg instalacji, jest tam bardzo ciasno. Żeby podwoić, przynajmniej podwoić przepustowość kanalizacji deszczowej i w przyszłości uniknąć zalewania ulicy Kolejowej, jak również zalewania ulicy Grodzieńskiej, poszukiwaliśmy rozwiązania i takie rozwiązanie na etapie koncepcji znalazła firma projektowa w postaci rur prostokątnych.
Ta przedstawiona dla nas propozycja polega na zastosowaniu rury prostokątnej o wymiarach wewnętrznych dwieście dwadzieścia pięć centymetrów szerokości na sto dwadzieścia pięć centymetrów wysokości plus obniżenie w ścianie dolnej kinety, ścianki tej rury betonowej dwadzieścia centymetrów, to znaczy, że mo-, poza tym jeszcze można ją dozbroić, żeby można było po tej rurze przejeżdżać. Rura jest oczywiście kołnierzowa z uszczelkami, co ma zapewnić szczelność. Jest to rura bardzo droga. Wystąpiliśmy, żeby mieć pełną orientację co do złożonej oferty do pro-, do dwóch producentów. Mamy ceny zweryfikowane rynkowo podwójnie od producentów, jak również z przetargu na przebudowę ulicy Kolejowej Monte Cassino i Wyszyńskiego, gdzie mamy przyznaną subwencję w wysokości siedem i pół miliona, a ceny ofertowe, które wpłynęły, są na poziomie dziewiętnaście dwadzieścia jeden milionów. Głównym kosztem jest koszt przebudowy kanału deszczowego o długości czterysta osiemdziesiąt pięć metrów. To jest ten kanał od Ronda Solidarności do wylotu zakładem energetycznym. Ten kanał, który dzisiaj przedstawiamy Państwu do akceptacji, jest o długości dwieście sześćdziesiąt jeden metrów i to jest ten koszt na poziomie rynkowym. Jeszcze raz powtórzę, zweryfikowany w postępowaniu przetargowym i w oparciu o ceny producenta, które otrzymaliśmy jako gmina formalnie. I to nie wyczerpuje wszystkich wydatków związanych z uregulowaniem kanalizacji deszczowej w ulicy Kolejowej, przeprowadzeniem głównego kanału w mieście Sokółka. Kolejnym etapem, który musi być zrealizowany w perspektywie dwóch, trzech lat, jest budowa zbiornika retencyjnego w ulicy Nowej. Jak wiecie Państwo, woda deszczowa przepływa pod torami kolejowymi za zakładem energetycznym, obok rozprężalni gazu firmy Blackpol do rowu. Rowem o długości około czterystu metrów odprowadzana jest do kanału Sokółka. Przy tym rowie nasze przedsiębiorstwo, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji posiada działkę trzy tysiące sto czterdzieści jeden o powierzchni pięćdziesiąt pięć arów, którą planujemy wykorzystać na budowę zbiornika retencyjnego. Jesteśmy w trakcie próby zakupu dwóch, trzech hektarów tych podmokłych łąk przylegających do kanału Sokółka. No niestety te ceny, które możemy zaproponować, są to ceny w, w oparciu o wycenę gruntu podmokłej łąki, bazą dla których jest wycena statystyczna. Każdy powiat, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji prowadzi statystykę sprzedaży gruntu w zależności od klasy bonitacyjnej gruntu, położenia i tak dalej. No niestety Tak mi się wydaje, że mieszkańcy, z którymi do tej pory rozmawialiśmy, traktują chęć zakupu przez gminę jako chyba transakcję, ży- transakcję życia i te ceny, które, które proponują, no, są cenami kilkakrotnie wyższymi od cen statystycznych. Gmina oczywiście takiej ceny nie może, nie może w, w tym momencie zapłacić. Będziemy rozmawiali i będziemy starali się w tej formule zakupić potrzebne grunty pod zbiornik retencyjny. Kolejnym tematem w przyszłym budżecie, z którym do Państwa wystąpimy, to jest pozyskanie części gruntu przed torami kolejowymi, a mianowicie działki trzy tysiące siedemdziesiąt trzy łamane na dwadzieścia trzy o powierzchni dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt metrów. Jest to działka, patrząc od strony ulicy Kolejowej na prawo, dworcach. Na tej działce chcemy urządzić duży, duży parking, tak żeby instytucje, które znajdą się w Gminnym Centrum Przesiadkowym, pracownicy tych instytucji, klienci tych instytucji mieli parking w pobliżu. Jesteśmy na etapie, myślę, że przeddzień podpisania porozumienia z P K P Nieruchomości, tak aby tą działkę podzielić. Część działki uzyskamy w formie darowizny. To jest ta dział-, część działki z przeznaczeniem w planie przestrzennym pięć K K pod potrzeby komunikacyjne, natomiast na część z przeznaczeniem siedem K P będziemy musieli wystartować w przetargu i nabyć to w tej właśnie drodze przetargowej. Poza tym powinniśmy też uzyskać przy wartości powyżej pięćdziesięciu tysięcy euro zgodę ministra właściwego do spraw transportu. Także w rejonie Gminnego Centrum Przesiadkowego planujemy, będzie się działo dużo, niemniej jednak to głównym przedsięwzięciem będzie uporządkowanie układu drogowego i uporządkowanie głównego odprowadzenia wody deszczowej z miasta Sokółka.